W kolejnym zadaniu wiemy, że mamy trapez równoramienny, no czyli zaznaczmy sobie ramiona, że będą miały równą długość, czyli określmy je takimi samymi literami, czyli ja tutaj oznaczyłam to jako x. Wiemy, że jego podstawy mają długości 6 oraz 10 decymetrów, jego obwód to 32 decymetry. My chcemy miary kątów tego trapezu, czyli co tutaj możemy sobie zaznaczyć. Skoro wiemy, że to będzie trapez równoramienny, to oznacza, że jeżeli sobie narysujemy w ten sposób wysokości tego trapezu, to te dwa odcinki będą miały taką samą długość na pewno. Czyli jeżeli tutaj mamy 6 decymetrów, to zwróćcie uwagę, że ten odcinek również będzie równy 6 decymetrów, czyli na te dwie części pozostaną nam 4 decymetry, czyli ponieważ one będą tej samej długości, jako że to jest trapez równoramienny, to wiemy, że tak, tu mamy 2 decymetry, ten odcinek ma 6 i tu też mamy 2 decymetry. Może w ten sposób to sobie zapiszmy, czyli to zmaszmy, a tu mamy 6 decymetrów. Nas interesują kąty tego trapezu, czyli oznaczmy sobie pierwszy kąt jako alfa, ten kąt oznaczmy jako beta, bo co prawda to nie będzie cały kąt naszego trapezu, bo nas interesuje miara takiego kąta, no ale my wiemy, że tutaj mamy kąt prosty, czyli mamy 90 stopni, czyli na przykład jeżeli wyznaczymy sobie, że ten kąt będzie miał miarę 20 stopni, to cały kąt tego trapezu to będzie 20 plus 90, czyli 110 stopni. No dobra, ponieważ to będzie wysokość, na pewno wiemy, że tu będzie kąt prosty i przerysujmy sobie ten trójkąt, który tutaj znamy. Czyli mamy tak, w ten sposób. Tutaj nie znamy jeszcze tej długości, tu wiemy, że mamy 2 decymetry, tutaj mamy 6 decymetrów, no ale co nam to da? No zobaczcie, mamy podany obwód tego trapezu, a obwód to będzie suma długości wszystkich boków. Czyli możemy zapisać, że 6 decymetrów dodać ta druga podstawa 10 decymetrów plus x plus x to będzie równe 32 decymetry. Czyli 6 plus 10 to 16, dodać 2x równa się 32, czyli 2x to będzie 32 odjąć 16, czyli 2x jest równe 16. No i gdy obie strony podzielimy przez 2, to okaże się, że x jest równy 8. Czyli znamy już długości ramion naszego trapezu, czyli w tym przypadku, w przypadku tego trójkąta, który sobie przerysowaliśmy, tutaj tą ósemkę możemy zapisać, czyli też mamy oczywiście 8 decymetrów. I dzięki temu możemy sobie wyznaczyć już na przykład miarę tego kąta. No bo zwróćcie uwagę, że znamy dwie długości boku w naszym trójkącie prostokątnym, czyli możemy do tego wykorzystać funkcję trygonometryczną. Jako że znamy długość boku, która znajduje się naprzeciwko kąta prostego, to znaczy, że ta ósemka to będzie przeciwprostokątna, a przeciwprostokątna występuje w sinusie oraz w kosinusie. No i teraz patrzymy na przyprostokątną. To będzie przyprostokątna przy kącie alfa, czyli korzystamy z kosinusa. Czyli kosinus kąta alfa to będzie przyprostokątna przy alfa, czyli 2, przez przeciwprostokątną, czyli przez 8, czyli kosinus alfa to 2 ósme, czyli 1 czwarta, a 1 czwarta w ułamku dziesiętnym to 25 setnych. No i spójrzmy, mamy 25 setnych, czyli jeżeli chodzi o kosinus, no to najbliżej będziemy mieli tutaj, czyli to będzie 75 stopni, czyli alfa, możemy sobie zapisać, to 75 stopni. No i mamy pierwszy kąt wyznaczony. No i teraz jeżeli chodzi o drugi kąt, jak to najłatwiej policzyć, no to oczywiście gdy mamy trójkąt, to wiadomo, że suma miar kątów wewnętrznych w każdym trójkącie to 180 stopni, czyli jeżeli tu mamy 75, tu mamy 90, no to 75 plus 90 stopni to będzie 165 stopni, czyli do 180 nam brakuje jeszcze 15, czyli to oznacza, że ten kąt beta to będzie 15 stopni, ale nas interesuje cała miara tego kąta w trapezie, czyli tak jak mówiłam wcześniej, to będzie w sumie 15 i 90, czyli 105 stopni. Czyli teraz jeżeli sobie narysujemy trapez, tak żebyście to dobrze widzieli, no i będziemy chcieli, niech to będzie jakiś trapez równoramienny, czyli to oznacza, że tutaj mamy 105 stopni, tu mamy 75 stopni, podobnie będzie miała się sytuacja z tym ramieniem, skoro to jest równoramienny. Tu też mamy 105 stopni, a tutaj 75. I to będą właśnie te kąty, które mamy podać.